Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj był tryb w Fortnite bez budowania, tak jak i również dzisiaj dało nam Heavena w P U B G, więc robi wrażenie. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień, wbijcie też na mojego Instagramka, gdzie wam się co jakiś czas gdzieś tutaj em, obok wyświetla. No i moi drodzy, lecimy z Heavenkiem. Mam nadzieję, że ten meczyk będzie elegancki, że w tym meczu uda nam się pofragować, jak i również dobrze bawić na tej mapie, więc e, lecimy. Drugi odcinek dzisiaj, drugi odcinek dzisiaj na kanale. Więc no, sam się tego nie spodziewałem, ale to, że w Fortnite nie ma budowania, no to ludzie, jest hit dzisiejszego dnia. Jest to big news, którego będę miał, na, mam nadzieję, że e, Epic Games przetrzyma i będziemy mogli sobie pograć, nie? W końcu Fortnite'ika bez budowania, bo gra się naprawdę bardzo przyjemnie i gra się bardzo fajnie, więc e, e, dobrze, dobrze, że coś takiego jest prowadzonego. Patrzcie, ile ludzi już poleciało, nie? Mega młyn, to jest helikopter. Hmm, my sobie polecimy na górną stronę mapy, na ten Industrial Park, więc tam powoli możemy wyskakiwać. Żeby głupio nie zginąć na początku, nie? Żeby trochę wam tej mapy pokazać, bo tego Heavena, no nie graliśmy za bardzo, nie graliśmy za bardzo. E, ciężko tą mapę jest trafić, ciężko jest ją wylosować, żeby w ogóle zagrać. No ale jak już się udało, to nie możemy tego zmarnować, nie? To jest jak z Erangelem kiedyś było, że on się w ogóle nie trafiał. E, teraz mamy tego Heavenika, jest, to jest autostrada jakaś. No to bym sobie wylądował. O, wow, wow. Myślałem, że się rozbije delikatnie. Dobra, jest emeczka. No i dobra, kibera jest na wejściu. E, kamizelka jest. Do tego jeszcze by nam się przydał jakiś celownik, plecak i, i powygrywanko, nie? Czapy jeszcze nie ma. Celownik jest. O panie, jak się przestraszyłem. Ej, to dupi we mnie. Dobra, mam nadzieję, że mnie to nie rozwali zaraz jakoś tutaj. O kurczę. Co jak co, ale ten kolega mógł tak nie strzelać w to. Ej, serio, to by było mega słabe, nie? Jakby nas ten e, samochód rozwalił tutaj teraz. Tyle czekać na Heavena i tak głupio zginąć? Tragedia. E, dobra, to bierzemy, to bierzemy, ammo do emeczki bierzemy, mamy mini też założone, więc spoko, jeszcze jest kolimator jakiś. No i co? No i po wygraną, nie? Kolimatorek nam wygra ten meczek. dwadzieścia cztery osoby w grze już, ale się wybili szybko. Ta mapa jest mała, dlatego ci ludzie szybko się wybijają. Się boję, że szybko ta gierka się też będzie kończyć, nie? Tutaj. G trzydzieści sześć C. Fajna broń. I sobie tym zagram. I sobie tym zagram, bo to jest naprawdę fajny, fajny karabinek do gry. A, tylko, tylko, kurczę, dajcie mi celownik, no. No to dwójkę przerzucam na to na razie. Nie ma co, nie? Grać bez celownika na blisko. Zawsze to inaczej. A słychać jakieś strzały, ale ja nie, nie chcę się tam jeszcze pakować, jak nie mam ani leczenia żadnego, ani tych celowników do końca. Dlatego spokojnie, dobra, jest środek.
Mam jakieś plecaczki, to mnie nie interesuje. Idziemy na górę. Na górze mamy kaski, jest celownik kolejny, dobra, holo, pach. Przerzucamy. To sobie załadujmy giwerkę. Najgorzej jak tak kiedyś otwierałem drzwi z ładowaniem giwery i się pakowałem prosto na kolesia, nie? Który siedział w pomieszczeniu. To najgorsze jakby typy graczy. To może kiedyś nagram taki filmik, najgorsze typy graczy w Fortnite, w P U B G czy w czymś tam? Zobaczymy, nie? Jest jakiś pomysł na materiał. Środek. Chyba tego już było trochę, ale... Ale... Ja tego jeszcze nie zrobiłem. Dobra, M dwadzieścia cztery. Też z tego można poklikać. Wiecie co jest najgorsze, że tutaj na dupia eee, ten samochód cały czas. Koniec końców nie wiadomo skąd. W tym pomieszczeniu są w ogóle jacyś skamerzy. Bo raz jak tą mapę wylosowałem, to oni mnie zabili tutaj. Więc tam się chyba nie podchodzi do nich ogólnie. Mogą być... Albo kogoś słyszałem, albo mi się przesłyszało. Jest coś tutaj na blisko za ogrodzeniem. Kogoś tutaj mamy na blisko. Tam jest, dobra, za drogą. Okej, raz nietrafiony. Nie chcę go podjeżdżać, nie, ale... On tą strefy nie ma. Więc może będzie okazja go kropnięcia zaraz jakaś. I cały czas... Czy tam strefę jeszcze miał? Następnej strefy nie będzie miał. Dobra, mamy go. Idę sobie go przelucić. To drogę możemy pilnować ogólnie, nie? Bo ona może być ciekawa. To sobie wezmę. To wezmę. dwadzieścia cztery też miał. Ale lunet nie miał żadnych, więc widzę, że tutaj drop, drop w lunety został ograniczony dosyć mocno. Tam to ja iść nie chcę. Tu mam strefę. To trzeba grać na strefę ogólnie za tymi murkami. Na tej mapie. Ona tak jakby jest ustawiona pod te mureczki. Pod lejzonkę, bo, bo, bo pakować się nie ma gdzie, bo to jest za dużo tych budynków, nie? Żadnych industriali. Tam jest czysto. Jest gość na dachu, patrzcie. O kurczę, ale zeszło. Dalej schodzi. On też ma kara jakiegoś.
Dobra, dostał w nogi raz. Aj, drugi raz mi uciekł. Dobra. Kolejny delikwent leży. Jakieś plecki chciał mi zrobić. Więc El Duderino pokonany. Podejdę sobie go zlucić. O, leczenie miał. Co wezmę, kompensator biorę, to biorę, podbródek biorę. Ale snajpery nie miał na dalszy dystans. Bandażyk, żeby się podleczyć. Czy miał, nie miał snajpery? Snajpery miał, tylko nie miał celownika. Tego trochę wyrzucę, tego ammo sobie troszkę wezmę. Jakiś nejdzik przytulę, chętnie, pach, pach, dobra. Nie, miał trójkę, dobra. Trójki nie widziałem na początku. Tam nie widzę. A ten chyba nam się już ulotnił. Chyba że to on był, tylko obiegł nas tak, nie? I mu to później nie pykło. Nie, trudno wyczuć, tam są jakieś... O, o, ten samochodzik jedzie w naszym kierunku, więc ewakuujemy się. Uciekamy tutaj, niech, niech szybko sobie przejedzie. Powiększony magazynek. Hydro. Nie wiem, czy to było, czy nie. Dobra, coś tutaj za dużo rzeczy się dzieje obok nas. Lata helikopter. Jeździ ta fura, ten helikopter ostrzeliwuje nas z góry. Ta fura też bije. Więc na to trzeba uważać. A do tego budynku się nie wchodzi, tam są jakieś boty mega O P. Których ciężko zabić chyba. Jest gość. Ale go przyczaiłem tutaj. Dobra. Bo bliżej niż by się mogło wydawać. Dobra, z M dwadzieścia cztery wyrwał, teraz go dobiliśmy giwerką. Ale czaił się nam tutaj, nie? Na nas. Powiększony quick draw biorę. Ale patrzcie, ile oni leczenia mieli. To tylko ja taki bez leczenia byłem. Dobra, energolek wchodzi. Mamy delikwenta na blisko jakiegoś. Trzeba się jakoś przedostać na drugą stronę. Ale dzisiaj powiem wam, że gierki trafiają się. Nie dość, że Fortnite na, be, <laughs> na, na tym bez budowania trybie, to P U B G jeszcze wiedzie na Heavenie. Widzę gościa.
Dobra, mamy go. O nie, fura jedzie. Ale mnie może rozwalić tutaj. Szybko uciekamy. Dobra, leci seria, ale udało się uciec. Patrzcie, jak to nadupia. Wow. A ten kolega co on tu robił? Kolejny kampił w budynku, nie? Jeszcze na trójkach był. Patrzcie tutaj. Twardy delikwent, ale G trzydzieści sześć C się sprawdza. M K czternaście miał. No, pełen drop. Dobra, to bierzemy, to bierzemy. To sobie załadujmy. Kamizelka trzydzieści osiem procent, nasza trzydzieści procent. Kurczę, porozbijane to już wszystko mamy. Ile tutaj zostało w grze jeszcze graczy? Dziewięciu. Licząc nas, nie? Dobra, biegniemy sobie to bokiem. Też nie chcę się centralnie pakować na te domki. Ale też dużo ludzi siedzi w tych domkach, bo wiedzą, że są tutaj nie do ruszenia, jak kampią. I patrzcie, teraz ta strefa, co jest kolejna, to ona się nam może idealnie pod to ułożyć. Wow! Dobra! Ta fura wjeżdża tutaj do tego garażu. Jest garaż z tą furą, czajcie to? Okej, tego to ja się nie spodziewałem tutaj w ogóle. Ale poleciała seria. Patrzcie, ona teraz przyjedzie tutaj z drugiej strony chyba. Do tego budynku. Co to leży? Latarka jakaś. Oni gdzieś tutaj są ci ludzie. Jest gość na dachu. Dobra, zeszło. Też ma lepszą snajperkę, dobra, nie, nie zaczepiam go. On musi do nas przyjść. A że mamy pięć fragów, to trzeba wygrać to.
On się będzie musiał pod nas ustawić z, tą, z tego dachu. Dlatego, że strefa się na dachu nie ułoży. Więc albo go może uratować samolot, to jest spadochron, ten awaryjny. To jest kolejny. Zrobił gej zeskok. Ale my sobie tutaj możemy to ominąć, to delikatnie. No co, no liczymy na farta, nie? Że się jakoś dobrze uda ustawić pod nich. Czy to jest wyjście, czy to jest tylko taki tunel fejkowy? To jest wyjście z gościem, ludzie. Czajcie to? Gdzie koleś siedzi? Nie wierzę w tą grę. To jest serio jakaś skryjówka, do której się da wejść? No powiem tak, jest wysoko. Jeżeli koleś tak gra tutaj na tej mapie, żeby wygrać, jest to mocny materiał, ale udało się go zdjąć. Musimy się podleczyć. Nie mam kamizelki w ogóle. Dobra, musimy tymi drzwiami wyjść. Teraz tutaj, pach i lecimy. Nie mam kamizelki. Pięciu graczy w grze. Nie, ten na dachu jest jeden. A dobra, tu strefy też nie. Dobra, tu mam. Okej, podleczymy się. No już nie będzie miał strefy na tym dachu kolejnej. Ale bez kevlara. Że nikt na tym dachu jeszcze nie wyczyścił? Okej, zbiega powoli. Jak on żyje tam jeszcze? Dobra, mamy go. Ostatni koleś mi został, ale <laughs> ja jestem bez kevlara. Dobra, gdzie jest gdzieś tutaj za górką? Powiem tak, jak mi się to uda wygrać, to będzie cud. Leczonko. Ciężko, ciężko. Zabrakło tego kewika, moi drodzy, ale i tak, drugie miejsce. Jezu, nie strzelaj. Drugie miejsce, siedem fragów, wydaje mi się, że to jest bardzo dobry meczek na Haven. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał, jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień, dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego, cześć wam!